Połącz jajka z płatkami owsianymi. Czegoś takiego jeszcze nie jadłeś. Do miski wsyp dwieście gram płatków owsianych. Następnie dodaj dwa jajka. Do miski wlej także sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Dodaj przyprawy takie jak sól i pieprz. Wszystko starannie i porządnie wymieszaj. Odstaw na dwadzieścia minut. W tym czasie przygotuj pozostałe składniki. Pietruszkę pokrój na drobno. Natomiast żółty ser zetrzyj na tarce o dużych oczkach. Musisz go mieć około sto pięćdziesiąt gram. Przygotuj także sos paprykowo-pomidorowy. Idealnie uzupełni to danie. Weź czerwoną paprykę, wytnij z niej gniazdo nasienne i pokrój na drobną kosteczkę. Potrzebujesz także kilka pomidorków koktajlowych. Pokrój je na mniejsze kawałki. Następnie weź patelnię, wlej na nią oliwę. Następnie za pomocą praski do czosnku wyciśnij jeden ząbek na patelnię. Do takiego czosnku, już lekko podsmażonego, dodaj paprykę i pomidory. Smaż na wolnym ogniu, tak długo, aż warzywa będą miękkie. Takie warzywa przełóż do blendera i zblenduj. Powstaje smaczny i aromatyczny sos. Teraz wróć do wcześniej przygotowanych płatków owsianych. Dodaj do nich starty ser i pokrojoną pietruszkę. Następnie weź patelnię, rozgrzej ją. Wlej na nią olej, po czym wyłóż na nią płatki owsiane. Dzięki temu powstanie pyszny omlet. Posyp go czarnym sezamem. Smaż go kilka minut, po tym czasie za pomocą talerza przewróć go na drugą stronę. Również smaż go kilka minut. Po czym wyjmij go z patelni i pokrój na kawałki. Omlet idealnie sprawdzi się na śniadanie czy obiad. Podawaj go z przygotowanym sosem. To połączenie jest przepyszne.